Czołem!
Czołem! W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o 5 powodach, dla których warto przeczytać Pismo Święte. Pierwszym i najważniejszym powodem jest poznanie Jezusa Chrystusa.
Jak jest napisane, kto jest z Boga, ten jest posłuszny Słowom Bożym. A zatem najpierw musimy znać to Słowo, aby być Jemu posłusznym. Musimy je znać sercem, nie tylko umysłem, aby żyć zgodnie z wolą Bożą. Bo jak wiemy, wola Boża jest prosta. Bóg chce, abyśmy byli święci, jak On jest święty. Możemy zacytować świętego Hieronima. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa, a zatem słowa wcielonego, najważniejszego ze słów. A zatem jeśli nie przeczytałeś Pisma Świętego, nie możesz powiedzieć, zgodnie z prawdą, że znasz Jezusa, że Go poznałeś w sposób pełny. Ja przyznam Ci się, że pomimo, że przeczytałem Pismo Święte co najmniej dwukrotnie, nie jestem w stanie powiedzieć, że poznałem Jezusa w sposób pełny. W sposób szczątkowy każdy z nas poznał Boga, ale w sposób pełny? Nie. Nawet święty Paweł wypowiada takie słowa, które są zapisane w Słowie Bożym. Celem moim jest poznanie Chrystusa. Święty Paweł przyznaje się do tego, że nie poznał Jezusa Chrystusa w sposób pełny. Nawet on nie poznał Boga w sposób pełny. Jego celem jest poznanie Boga. I za każdym razem, kiedy czytasz Słowo Boże, kiedy czytasz to namaszczone Słowo i czytasz je w Bogu i z Bogiem, to dowiadujesz się nowych rzeczy o Bogu. Codziennie możesz się dowiedzieć czegoś nowego o jedynym Zbawicielu i Panu, o Jezusie Chrystusie. To jest właśnie przepiękne, że to Słowo jest żywe i ono żyje w Tobie i dla Ciebie. Więc jeśli je czytasz, poznajesz Boga. Jest jeszcze mała, drobna wskazówka zostawiona w Słowie Bożym przez świętego Pawła. Święty Paweł napisał do swojego ucznia, do Tymoteusza, takie słowa. Do czasu mego przybycia pilnuj czytania Pisma, napominania i nauczania. Nie zaniedbuj w sobie daru łaski. To jest właśnie dar łaski, że możemy czytać Pismo Święte, że możemy je rozumieć, bo jedynym interpretatorem tego Pisma, tego Słowa jest Duch Święty. Więc jeśli czytasz z Nim i w Nim, to dowiadujesz się nowych rzeczy właśnie o tym najpiękniejszym z przyjaciół, o Jezusie Chrystusie.
Zatem jest to najważniejszy z powodów. Poznanie Boga, poznanie Jezusa Chrystusa, aby stać się świętym, jak On jest święty.
Drugim powodem jest uświęcanie się, stawanie się takim świętym, jakim jest Bóg. Tak jak Janek wspomniał, kiedy czytamy Słowo Boże, poznajemy Jezusa Chrystusa, a poznając Go, upodabniamy się do Niego, gdyż Słowo Boże jest Słowem żywym. Ono ma moc przemienić naszą duszę, nasze serce i nasz umysł. Kiedy czytamy Słowo Boże, zstępuje na nas Duch Święty, który uświęca nas, który dotyka naszego serca. Czytamy w liście do Kolosan: rozmyślajcie o tym, co przewyższa rzeczy ziemskie. A Słowo Boże przewyższa rzeczy ziemskie. Kiedy czytamy Słowo Boże, przestajemy być człowiekiem cielesnym, a stajemy się człowiekiem duchowym. Wznosimy się ponad rzeczy ziemskie i przebywamy sam na sam z Panem Bogiem. Trzecim powodem jest ożywianie się Słowem Bożym.
Wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co się słucha, jest Słowo Chrystusa, jest Słowo Boże. A zatem, kiedy przyjmujesz to Słowo do swego serca, ono ciebie ożywia, ono ciebie podnosi i ono pozwala ci uwielbiać Boga. Bo jest napisane w Piśmie Świętym, tylko żyjący oddaje Bogu chwałę. Możemy również przeczytać w liście do Rzymian. Otóż myślenie ducha prowadzi do życia i pokoju, a myślenie ciała do śmierci, gdyż myślenie ciała jest nieprzyjazne Bogu. Czytając Słowo Boże, przemieniana jest Twoja osobowość. Stajesz się inny, lepszy i stajesz się człowiekiem ducha. Przestajesz myśleć o tym, co ziemskie, a zaczynasz myśleć o tym, co boskie, w sposób boski. Upodabniasz się do Boga i stajesz się prawdziwie żyjący. Uczysz się żyć prawdziwie. Właśnie w Bogu, z Bogiem, dla Boga.
Czwartym powodem jest budowanie relacji z Bogiem.
Żeby budować z kimś relację, trzeba chcieć go poznać, trzeba chcieć go poznawać nieustannie. A niestety są też i tacy, którzy nie wiedzą, kim jest Bóg, którzy nie chcą poznawać Boga.
Ale to właśnie przez czytanie Słowa Bożego poznajemy Boga, budujemy z Nim relację. Zaczynamy słyszeć Jego myśli, zaczynamy słyszeć to, co On do nas wypowiada. Słuchając słyszymy, patrząc widzimy. To jest niesamowite, że Słowo, które czytamy, ono jest czytane w naszym sercu przez Ducha Świętego. I nasza relacja z żywym Bogiem jest ożywiana, a zatem nasza relacja staje się żywa. Mamy i budujemy żywszą relację z żywym Bogiem, prawdziwie żywą relację. Bóg nas pociąga ku sobie więzami miłości.
Piątym powodem, dla którego warto przeczytać Pismo Święte, jest uwolnienie, które przyjmujemy czytając Pismo Święte w pełni wolności, gdyż Bóg stworzył nas z miłości, kocha nas, tak jak nikt nas nie kocha i zsyła swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby uwolnił nas z grzechu, uwolnił nas z każdej choroby, z każdej dolegliwości, aby każdą naszą słabość przybił do krzyża. I Jezus, którego możemy wyznać jako naszego jedynego Pana i Zbawiciela, przynosi nam pełnię wolności. Zapraszam Cię teraz, abyś wyznał Jezusa jako swojego jedynego Pana i Zbawiciela i prosił o Ducha Świętego, który będzie pokazywał Ci, jak odkrywać Jezusa w Słowie Bożym, który będzie Ci pokazywał, jak patrzeć oczami Boga na świat, na innych ludzi i prowadził Cię do wspólnoty. Podsumowując, zapraszamy Cię, abyś przeczytał Pismo Święte, byś mógł poznać Jezusa, byś mógł doświadczyć Jego miłości i stawać się świętym, tak jak Bóg. Piątym powodem jest przyjęcie pełni wolności przez Jezusa Chrystusa, którego poznajemy w Piśmie Świętym.
Czytając Słowo Boże, uwalniana jest łaska wprost do Twego serca. Uwalniana jest łaska przyjmowania łask, gdyż przyjmujesz samego Boga wprost do swego serca. To Bóg ukochał Ciebie takiego, jakim jesteś, niezależnie od tego, czym się zajmujesz, co zrobiłeś w swoim życiu. On Ciebie kocha. Ale czasami tego nie dostrzegamy. Czasami nie dostrzegamy tego i mamy skrzywiony obraz Boga, bo jesteśmy grzesznikami. Ale to Bóg za nas umarł. Jezus za nas umarł i dla nas zmartwychwstał, abyśmy mogli żyć, abyś mógł żyć prawdziwie. Więc decyzją swojej wiary możesz podjąć się trudu czytania Pisma, przyjmować tę łaskę, łaskę samego Boga, łaskę miłości, przyjmować i być przemienianym.
Jak będziesz ogłaszał Jezusa Chrystusa swoim jedynym Zbawicielem i Panem, poprzez decyzję czytania Słowa Bożego, Duch Święty przyjdzie do ciebie, będzie ciebie umacniał i prowadził ciebie dalej do wspólnoty żyjących, będzie objawiał ci swoją wolę, będzie pokazywał ci nowe rzeczy o Jezusie Chrystusie. Będziesz poznawał Boga na nowy sposób i będziesz się stawał święty, tak jak On jest święty. Zatem zapraszamy Ciebie do tego, abyś czytał Słowo Boże w każdym momencie, w każdej chwili, jaką znajdziesz, aby być przemienianym przez to Słowo życia, aby ten miecz Słowa odcinał wszystko to, co jest w Twoim sercu chore, aby odcinał wszelkie choroby, wszelkie zniewolenia i aby przynosił Ci pełnię wolności i abyś uczył się żyć w wolności, żyć prawdziwie życiem dziecka Bożego. A zatem podejmij teraz decyzję, czy chcesz czytać Słowo Boże, czy chcesz Go poznawać, czy chcesz poznawać właśnie Jezusa Chrystusa. Podejmij teraz decyzję.